Kocham Cię nie tylko za to, kim Ty jesteś, ale także za to, kim ja jestem, gdy jestem z Tobą. Kocham Cię nie tylko za to, kim się stałeś, ale i za to, kim ja stałem się dzięki Tobie. Kocham Cię, bo zdziałałeś więcej niż jakikolwiek dekalog, aby mógł stać się dobrym człowiekiem. I więcej niż jakakolwiek wiara, aby mnie uczynić szczęśliwym. Uczyniłeś to bez słów i gestów. Uczyniłeś to, będąc po prostu sobą. Być może to właśnie znaczy być przyjacielem. Film Bosmans czytała Anita Kopańska.